Zbliża się Dzień Wszystkich Świętych, czas wzmożonego ruchu na drogach. Komenda Powiatowa Policji w Ropczycach apeluje do kierowców i pieszych o zachowanie ostrożności. Zbliża się szczególny czas dla tych, którzy będą odwiedzać groby bliskich na cmentarzach. Aby nic lub nikt nie zakłócił nastroju spokoju i zadumy, należy pamiętać o bezpieczeństwie. Jedźmy ostrożnie, dostosowujmy prędkość jazdy do warunków na drodze. Pamiętajmy także o pieszych, apeluje ropczycka policja. Oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Ropczycach Agnieszka Luszowy-Szydło informuje, że funkcjonariusze przygotowują się do corocznej akcji, która ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego.
Policjanci w okresie 1 listopada jak co roku przeprowadzą działania prewencyjne pod nazwą Wszystkich Świętych. Na ulicach będzie można spotkać większą ilość patroli policyjnych. Policjanci szczególną uwagę zwrócą na kierujących, którzy dopuszczają się rażących wykroczeń w ruchu drogowym, takich jak wyprzedzanie w rejonach przejść dla pieszych, przekraczanie dozwolonych limitów prędkości czy wymuszanie pierwszeństwa. Zwrócą też szczególną uwagę na stan psychofizyczny i stan trzeźwości kierujących, jak również na przewożenie pasażerów. W tym okresie zostaną również wprowadzone czasowe zmiany w organizacji ruchu, więc warto przed wyruszeniem w trasę zapoznać się z takimi informacjami, jak to będzie wyglądało w rejonach cmentarzy, na które się wybieramy. Policjanci oczywiście również będą obecni w rejonach cmentarzy, będą kierować ruchem, będą wspomagani przez strzelców, szczególnie w gminie Sędziszów oraz w gminie Iwierzyce.
Funkcjonariusze zwracać będą uwagę również na pieszych i rowerzystów.
Jesień to czas, kiedy pogoda dynamicznie się zmienia, też dużo szybciej zapada zmrok. Dlatego też kierujący rowerami proszeni są o to, aby mieć odpowiednie oświetlenie, które jest obowiązkowe po zapadnięciu zmroku, a pieszych upraszała się o to, aby mieli odblaski, elementy odblaskowe, czy też kamizelkę, jak również można mieć nawet latarkę w ręku. Pomoże to na pewno kierującym zareagować na pieszego, który znajduje się na drodze.
Zajęci zadumą nad grobami bliskich często nie zwracamy uwagi na torebki, telefony i dokumenty pozostawiane na ławkach lub płycie nagrobka. W pośpiechu możemy również nie zabezpieczyć odpowiednio swojego domu. Niestety niektórzy ten okres i nasze roztargnienie wykorzystują jako okazję do kradzieży.
Zadbajmy o to, aby wychodząc z domu pozamykać okna, zamknąć pomieszczenia gospodarcze, zamknąć dom, ponieważ złodzieje nie śpią, wybierają również też takie miejsca jak cmentarz, dlatego też prosimy o to, aby bagaż, szczególnie jak podróżujemy komunikacją miejską, był cały czas pod jakąś opieką. Na grobach prosimy o to, aby nie pozostawiać rzeczy wartościowych bez opieki, nie pozostawiać płaszczów na pomnikach. A kiedy przemieszczamy się po tym cmentarzu, warto takie rzeczy wartościowe mieć w wewnętrznych kieszeniach kurtki czy też płaszcza. Warto też zadbać o to, aby na cmentarzach mieć taką ilość gotówki, która jest nam wystarczająca.
Nie brać dużej ilości gotówki z uwagi też na to, że niestety złodzieje jako miejsce kradzieży wybierają również cmentarze.
W Dniu Wszystkich Świętych wszyscy uczestnicy ruchu drogowego powinni być dla siebie życzliwi i wyrozumiali. Zachowajmy rozwagę i postępujmy w taki sposób, aby każdy bezpiecznie wrócił do swojego domu.